Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bvolzor, a oto 79. odcinek z Dragon Age Początek. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie do końca Okopy Umarłych i zawalczymy sobie z bossem tej lokacji, czyli Matką Lęgu. Nie ma co przedłużać, czas ruszać dalej, no i porozmawiać sobie z Hespith.
Now she does feast, as she's become the beast. First day they come and catch everyone. Second day they feed us and eat some for meat.
Będzie mówiła to, co mówiła wcześniej w poprzednim odcinku, w zasadzie w kółko.
Third day, the men are all gnawed on again. Fourth day, we wait and fear for our fate.
No, posłuchamy sobie.
Fifth day they return and it's another girl's turn. Sixth day her screams we hear in our dreams. Seventh day she grew as in her mouth they spew. Eighth day we hate it as she is violated. Ninth day she grins and devours her kin. Now she does feast as she's become the beast.
No i tyle. No co by nie mówić, nie jest w najlepszym Hespith stanie.
What is this? Someone new? Impossible. Feeding time brings only kin and clan. I am cruel to myself. You are a dream of strangers' faces and open doors.
Zbadaj ją uważnie. Zdaje się mieć wysoką gorączkę, jej skóra jest blada i cała pokryta ciemnymi plamami.
First day they come and catch everyone.
Mówiłaś już. Co to za pieśń?
It's what I've seen, what I will become. I force it into verse so it is fantasy, unreal. That's the only place I can hide. Because they make me. They make me eat. And then all I could do was wish Laren went first. I wished it upon her so that I would be spared. But I had to watch. I had to see the change. How do you endure that? How did Branka endure?
Jesteś z rodu Brandy?
Do not talk of Branka, of what she did. Ancestors preserve us. Forgive me. I was her captain, and I didn't stop her. Her lover, and I could not turn her. Forgive her. But no, she cannot be forgiven. Not for what she did. Not for what she has become.
Kochanka w mroku. Nic dziwnego, że zostawiła Ogrena. No w sumie No teraz ma to zdecydowanie więcej sensu.
Yeah, this explains a lot. Of course, if I knew she had those interests, I could have made some adjustments.
There is too much darkness here. The anvil, it is in the darkness, surrounded by it, pulling Branka in. No, I swore not to speak of it, not to think of it. La, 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 la. I will not hear any more about Branka.
Mogę to skończyć, powiedz mi wszystko.
End this. I am full of them, only a step from Laren. I dream I am away, but real safety? That means accepting. And I will not. I will not become what I have seen. Not Laren, not Branka.
Co by nie mówić, ten los, to czeka krasnoludzkie dziewczyny, jest absolutnie niepokojący. To jest naprawdę najmniejsze słowo, jakim mogę użyć, ale naprawdę inne nie przychodzi mi na myśl. No jest to po prostu przerażające. W zasadzie czym może stać się niedługo Hespith, będziemy niedługo w stanie zauważyć.
She became obsessed. That is the word, but it is not strong enough. Blessed stone, there was nothing left in her but the anvil.
O proszę, mamy ogry. Ogren, przywitaj się ze swoimi braćmi.
It shall be done. Darkspawn have sensed us.
Się dobrze, Morrigan, czujesz? Ja je powinienem chyba zmienić. Cel głównej postaci groza, nie. Zmienię jej to. Postać. A postać atakowana na walce wręcz. O! To będzie dla niej dużo lepsze, bo nie będzie biegła kurde w tłum, jak kogoś strzelam.
I am armed. Watch out!
Ty jesteś poważny? A, brawo Ogren, ale teraz to nam się przyda tu pomoc.
You will learn to fear me.
Zwłaszcza teraz. Dobra, nie zdąży Morrigan dopaść. Całe szczęście.
It is begun.
Ale zdążył solidnie potrzepać, niestety. No i zaraz się zbliżamy w zasadzie do końca tej lokacji. Nie jest ona tak duża, jak pamiętałem. Rumowisko. Przeładowanie. To bardzo. No i mamy też fabularnych. A proszę, o kaście umarłych.
No i na razie to by było na tyle. Nie ma co przedłużać, czas wejść do Bownammar, wziąć klucz legionisty
We tried to escape, but they found us. They took us all, turned us.
i zająć się Matką Lęgu, która w zasadzie jest o krok tania się Hespif.
Bownammar. I thought it would have fallen into dust by now.
No tak, Bownammar całkiem ładnie się zachował i co by nie mówić, jest to lokacja całkiem ładna. Proszę, mamy relikt Legionu, skała płonna. No i mamy ołtarz legionistów, w którym jest klucz i ostatnia część seta, czyli hełm Legionu. I nowe zadanie, Martwa Kasta. Pierw pokażę wam tutaj jeszcze wpis. No i pokażę wam tutaj to zadanie.
More enemies ahead!
No i duchy legionistów trochę się rozjuszyły, jak zabraliśmy to, czego strzegły. Za tym idzie, trzeba się nimi zająć.
On it. We must fight. Let us do it. I shall do it.
You cannot win!
A daliśmy sobie bez problemu radę z tymi duchami. No i została nam tylko jeszcze jedna walka w tym odcinku i w tej lokacji.
The men, they kill. They're merciful. But the women, they want to touch, to mold, to change until you are filled with them. They took Laren. They made her eat the others, our friends. She tore off her husband's face and drank his blood.
No tak, chyba to już nie była ta Laren, która swojego męża poślubiła, za którego wyszła.
I shall do it.
And while she ate, she grew. She swelled and turned gray, and she smelled like them. They remade her in their image. Then she made more of them.
Insygnia martwej kasty. Tam zaktualizuję zadanie.
No i przy okazji mamy jeszcze wpisy do kodeksu nowe o kulturze i historii. O Stalacie Negat się zaktualizował wpis.
Brood mother.
It shall be done.
Matka Lęgu, no tak, jest tuż za rogiem. Zobaczymy, jak nam z nią pójdzie. Ja szczerze nie jestem przekonany, jak nam z nią pójdzie. Powinno być dobrze, ale jak faktycznie będzie, to zobaczymy. Bo jestem pewien, że jesteśmy gotowi, ale mogą pojawić się problemy. No tak. Cześć, Laren. Trochę urosło ci się, nie powiem.
It is begun.
Niestety nasz piesio jest uwięziony i nie pomoże nam w tej walce.
I am ready.
Let us end this! I am your death.
Chodźcie się, fokusujmy pierw może na tych mackach jej. Padały jak najszybciej. To je pochowała, to teraz możemy się zająć nią. Proszę, pojawiają się pomioty, pomóżmy Morrigan.
I shall do it.
Yes.
I w zasadzie też można by pomóc. Tymo. No i zaraz się zajmiemy znowu mackami.
Sending.
Okej.
We fight for honor. Here.
Matka swoją drogą całkiem ładnie dostała. Ale chodźcie tutaj na razie.
Shall be.
Pomóc trochę. Matką zajmiemy się później.
And
O proszę, macka. No idzie nam całkiem przyzwoicie i raczej wielkich problemów nie mamy.
Will not fail.
Ciekawe, że niedługo przyjdzie ta druga właśnie chmara pomiotów, w których są brzeszczoty, więc trzeba się znowu trochę wycofać.
I see.
Okej, zapytaj go, to? Tak.
We must fight.
Proszę, mistrz trawników, czyli zabiliśmy chyba... Jak dobrze pamiętam, to jest 1000 pomiotów? Jego nie, to będzie niszczyciel plagi. 200, 500. Okej. No bo to jest jedyne przejście, to zabiliśmy 500 pomiotów w tym podejściu. Alistair? To jeszcze nie. Na razie tutaj nam pomóż.
Enough of that? So I see.
No, a spróbuję zastrzelić po prostu.
Too easy.
Nie trafiłem oczywiście.
We are victorious again.
No i ostatecznie to Ogryn zabił Laren. Ale ten finisher chyba się nie wczytał. Dokładnie.
That's where they come from. That's why they hate us. That's why they need us. That's why they take us. That's why they feed us. But the true abomination is not that it occurred, but that it was allowed. Branka, my love. The stone has punished me, dream friend. I am dying of something worse than death. Betrayal.
Dokładnie zaktualizowano kodeks. Proszę, matki Lęgu. Sprawdźmy, co po sobie zostawiła. Mamy pierścień doboru, 10 dobra, wygląd natury, fatalny, wysiłek, rękawice pancerne najniższego poziomu, kamieniołów i parę innych rzeczy. Lód, że tak powiem, trochę słaby. No i zostało nam tylko ruszyć do kowadła pustki, do którego już się ruszę w tym odcinku. Ale kowadło pustki sobie przeszukamy w 100% już w odcinku kolejnym, czyli będzie to najpewniej trochę dłuższy odcinek. Aby troszeczkę wynagrodzić to, że te ostatnie były takie trochę krótsze. Gdyż chciałem rozbić na trochę krótsze odcinki właśnie Okopy Umarłych. Kowadło pustki zrobimy sobie w jednym trochę dłuższym. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!